Cześć, tu Mario, jest 11 maja, godzina 18:14. Oczywiście byłem wcześniej, ale ledwie zdążyłem rozłożyć namiot, potężna ulewa. Wrzuciłem szybko graty do środka, to i tak, że udało się. No i sobie czekałem spokojnie, aż przestanie padać, żeby rozłożyć ponton. Później jak rozłożyłem ponton, kolejna ulewa, fest. No to zmontowałem sobie wędkę z kamerką, żeby położyć. Postawiłem markery, podsypałem i położyłem kamerkę, żeby zobaczyć dno. Dno wygląda na czyste, jednak pierwszy rzut okiem na nagranie i kurde, jest moczara. Jest moczara przy dnie, 10 cm, pojedyncze pędy dłuższe. Tego tak nie czuć przy stukaniu, bo jeszcze nie jest na bogato futro, ale niebawem będzie. Może jest to ostatni dzwonek. Wywiozłem zestaw w to miejsce i przeglądnąłem kamerkę, więc prawdopodobnie przewinę jeszcze raz i założę PV-kę. Wydaje mi się, że jest to konieczne. Temperatura W tej chwili jakieś 16 stopni, ale w nocy ma spaść do 5, więc będzie chłodno. Czyli jest takie złamanie pogody i mam nadzieję, że to... Nie wiem. W sumie to nie wiem. Czy taka zmiana pogody może coś spowodować u ryb? Jakieś żerowanie? Czy one będą żarły, kiedy się ochłodzi? Woda na pewno się nie ochłodzi, bo woda już ma ze 12-13 stopni, <clears throat> w dzień nawet 14-15, więc ona się nie ochłodzi. Na pewno będzie fajnie rano, romantycznie, będzie mgła jak skurczysyn, tak czuję. A jutro ma być piękny, słoneczny dzień, więc no dzisiaj mam tylko nockę, bo jest sobota, niedziela, więc tylko jeden strzał i mam nadzieję, że się uda coś fajnego tutaj złowić, tudzież cokolwiek. Godzina 19:50. Wywózka drugiej wędki i pakuję się do namiotu, bo temperatura spada gwałtownie. Mamy 11 maja i ma być w nocy 5 stopni. Wcześniej już sypałem, także teraz tylko mlecznej papki trochę. Okej. Taki subtelny zestawik Pacific Tuna 20 plus dumbbellsik, skisłe masło z PV-eczką, a tam są połóweczki tuńcyka ma być. Okej. I do chałupy. No cóż, wędeczki ustawione. Jestem przyszykowany na nockę. Sygnalizatory, no chyba kiedyś o nich mówiłem. Monster Fishe, które kupiłem w 2015 roku i do tej pory nie chcą się zepsuć. Marzą mi się Foxy.
I pewnie to marzenie spełnię kiedyś, ale póki co nie dają mi te chinole, kurde, pretekstu na wymianę, nie? Działa centralka, działają wszystkie trzy, tak jak kupiłem, <laughs> działają wszystkie potencjometry, w zasadzie diody, wszystko się świeci. Szczelność to jest 9 lat katowania, bo sporo jeżdżę w każdych warunkach, no ale to nie jest reklama, to nie jest reklama. Pan z Monstera mi za to nie płaci, ja nie mam z tego żadnych korzyści. Jakiś czas jeszcze będą, dopóki nie kupię gdzieś okazyjnie jakichś używek Foxów zestawów z centralką, mogą być miksy 3+1, no. No ale to mniejsza o to. Właśnie przeglądałem z grubsza nagranie z podwodnej kamery. 15:30, 17:30, czyli w tym przedziale. Kurde, w końcu mam go. Nagrałem dziada, jak żeruje. Aż nie mogę się doczekać, aż jak przeglądnę resztę materiału. I zmontuję z tego jakąś fajną taką sekwencję. No, na pewno, bo z zwolnionym tempem. Fajnie, fajnie. Kurde, jestem zjarany. Jeszcze w tym miejscu mam położoną 24. Kurde, squid truskawka. Podsypane, podnęcone. No ale to jak igła w stogu siana.
Zbliża się 23. Nie wiem, czy będzie widać, termometr pokazuje 9,7 na zewnątrz i jakieś 13 niecałe wewnątrz. Więc różnica na zewnątrz namiotu, a wewnątrz jest jakieś 4 stopnie około. Ale to się zmieni. Na pewno ta temperatura do rana się wyrówna, bo ja sam nie jestem w stanie ogrzać takiej przestrzeni. Dobranoc.
Jest magia. Wykwintne dania kuchni outdoorowej. Śniadanie, na śniadanie bigos z kiełbasą i bułeczka ziarnista. Cóż, spróbujemy. Tego jakiś pieprz i będzie. Nocka przeleciała. Zapowiada się kolejna lekcja pokory na Komorowie. Ale to w żaden sposób mnie nie zniechęca, a raczej zachęca do kolejnej próby, do poznawania tego zbiornika. No i są przemyślenia, nie? Kamera nagrała żerowanie karpia. Jednego co najmniej. Wydaje mi się, że jeszcze lina tam widziałem. Fajnego. Czyli jakby ryba coś tam czegoś szuka, ale nie tego, co ja jej podaję, więc trzeba się zastanowić nad sobą i przemyśleć temat i wrócić z nowym pomysłem, bo to o to chodzi. Dlatego wiele osób, moich kolegów, przerzuca się na komercję, bo po jednym, drugim, trzecim, czwartym blanku na Komorowie stwierdzają, że tu nie ma ryb, więc szkoda zachodu, szkoda pieniędzy, szkoda czasu. Ja podchodzę do tego zupełnie inaczej, ja po prostu uwielbiam tą dziką przyrodę tutaj. Te zakrzaczone, zadrzewione brzegi, zarośnięte trzciną, moczarką, rdestnicą, grążelami gdzieniegdzie. Cóż, suszymy sikawka i czekamy do godziny 9, myślę 10. Maksymalnie będę zwinięty, wędki na końcu oczywiście.
Do następnego, nie? 10:00, już spakowany jestem. Dobiegła końca kolejna nocka moja tutaj na Komorowie po majówce. Niestety znowu wracam na tarczy. Ale kto tutaj łowi, ten wie, jak ciężko jest tą rybę wypracować. Jakie te karpie są ostrożne. Poza tym nie ma ich wiele, to już wspominałem wcześniej. No cóż, łowię tu już wiele lat, więc pewne sukcesy mam na koncie, <laughs> ale takie porażki, kurde, dają do myślenia. No nic. Ja wracam do domu, pozbieram się i wymyślę sposób, jeszcze raz spróbuję, żeby go dorwać. Jeden, dwa lub na pewno tutaj pływają. No jest ich więcej, no ale nie jest lekko, nie jest lekko. Siema. Do następnego.